Reprezentacja Polski pokonała jeden do zera Nową Zelandię w meczu towarzyskim, ale jakież to były męczarnie na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Oczy pękały, patrząc na grę biało-czerwonych w tym meczu. Mimo wszystko zapraszam na wnioski po tym spotkaniu. Pierwszy wniosek, który tak naprawdę od razu nasuwa się na myśl po tym meczu z Nową Zelandią, to to, że nie mamy absolutnie żadnej głębi składu. U nas tak naprawdę rezerwowi niewiele są w stanie zdziałać. To znaczy reprezentacja Polski na ten mecz na Stadionie Śląskim wyszła w naprawdę eksperymentalnym zestawieniu. Personalnym głównie, bo na boisku nie było jakichś zaskoczeń, jakichś nowych schematów, nowego stylu gry, jakiegoś takiego naprawdę kreatywnego pomysłu na rozegranie tego meczu, ale fakt, zestawienie naszej jedenastki było dosyć, no, zaskakujące. Debiut Jana Ziółkowskiego, Tomasz Kędziora od pierwszej minuty, Przemysław Frankowski, Jakub Piotrowski, które ostatnie zgrupowanie przesiedział całe na ławce, dostał szansę też od razu po powrocie do kadry Kacper Kozłowski, więc generalnie ta jedenastka była dosyć rezerwowa. Ci piłkarze, którzy pojawili się na boisku z ławki, to też nie byli gracze na co dzień grający w tym wyjściowym garniturze, bo debiut zaliczył chociażby Arkadiusz Pyrka. Natomiast jeżeli my głębią składu gramy w taki sposób, w tak fatalny sposób, pokonujemy tę Nową Zelandię jeden do zera po bramce, która padła ledwo, powiedzmy sobie szczerze, Piotra Zielińskiego. Jasne, to był dobry strzał, no ale jednak ta piłka <laughs> ledwo przekroczyła linię bramkową. Ja wiem, że w tym wypadku co za linią bramkową to się liczy i nie ma znaczenia, jak ta piłka przeszła, no ale powiedzmy sobie szczerze, jest to pewien obraz żenujący z perspektywy polskiej piłki, żenujący z perspektywy trenera Jana Urbana, że on właściwie w tym momencie dał taki dowód na to, co powiedział stosunkowo niedawno, to znaczy on nie ma w czym wybierać. Zremisowaliśmy z Holandią, wygraliśmy z Finlandią we wrześniu i to były mecze, które rozegraliśmy podobnymi, o ile nie nawet takimi samymi jedenastkami. Tutaj dostali szansę ci piłkarze, powiedzmy z głębi składu, ci, którzy podczas tych meczów z Holandią czy Finlandią siedzieli na ławce rezerwowych, jak nie nawet na trybunach i no nie zdali egzaminu. To nie jest laurka dla reprezentacji Polski ten mecz z Nową Zelandią. Nie chcę mówić, że spodziewałem się jakiegoś absurdalnego wyniku, jakie kiedyś padały w meczach, nie wiem, z Gibraltarem. Natomiast spodziewałem się jednak wysokiego zwycięstwa i jego nie dostałem. No bo koniec końców jeden do zera. Tutaj tak naprawdę jedno przyjemne, szczęśliwe odbicie się piłki dla któregoś z Nowozelandczyków pod bramką biało-czerwonych i moglibyśmy tego meczu nie wygrać. I to byłby już wstyd. Tak, to nie jest wstyd, to nie jest kompromitacja. Powiem więcej, rozumiem, że pewne czynniki zewnętrzne działają w takich meczach, no bo wychodzi rezerwowy skład, dużo rotacji, poza tym mecz towarzyski, mecz o pietruszkę, no to ta mobilizacja spada. Spodziewałem się tego, że to nie będzie szybki mecz.
Że to nie będzie mecz najbardziej porywający, no ale że aż tak. Biorąc pod uwagę występy tych piłkarzy, którzy faktycznie dosyć zaskakująco, powiedzmy, pojawili się w jedenastce, no to tak, Tomasz Kędziora bardzo mozolny, wydaje się zbyt wolny z piłką przy nodze, zbyt wolny generalnie, aby grać w reprezentacji Polski. No akurat w meczu z Nową Zelandią to nie przyniosło jakichś kataklizmów, natomiast myślę, że z mocniejszym rywalem, no może być już ciężko wychodzić Tomaszem Kędziorą. Jakub Piotrowski teoretycznie kilka dobrych zagrań miał, ale prawie wszystko do tyłu. W takim meczu środkowy pomocnik ma tę grę napędzać. On ma być piłkarzem, który tę akcję rozpocznie, zainicjuje, a nie będzie głównie grał do tyłu. A Jakub Piotrowski powiedzieć, że grał w tym meczu bezpiecznie, to jak nic nie powiedzieć. Mało ryzyka, to mi się nie podobało. Bardzo bezpieczna gra, taka kompletnie, aby zdjąć z siebie pewną odpowiedzialność, więc on także rozczarował. Jan Ziółkowski, jego trzeba pochwalić, bo jako debiutant zagrał naprawdę dobrze. Kilka fajnych interwencji. Zwróciłbym uwagę na to, ile mieliśmy fajnych debiutów stoperów w ostatnich miesiącach. To się naprawdę zaczyna troszeczkę polepszać, ta nasza sytuacja na pozycji środkowego obrońcy. W czerwcu debiut Mateusza Skrzypczaka. Jasne, teraz w gorszej formie, ale myślę, że do kadry jeszcze wróci. Powiem więcej, jestem tego pewny. Przemysław Wiśniewski we wrześniu, bardzo dobre występy, teraz od pierwszej minuty, ale on zagrał tak, powiedziałbym, bezbarwnie. Niczym się nie wyróżnił, ale też nie popełniał jakichś błędów, czy nie popełnił jakiegoś kluczowego błędu. Poza tym teraz Jan Ziółkowski, no zobaczymy, jak zagra z Litwą, bo myślę, że zagra. Natomiast fajny był ten występ Jana Ziółkowskiego na Stadionie Śląskim, dużo dobrych interwencji i pokazał już taką swoją namiastkę tego, co może tej kadrze dać, taką esencję tego, jaki jest Jan Ziółkowski. To znaczy on lubi wejść w taki pojedynek fizyczny, czasem nawet e, troszkę arogancko, e, czasem poprzepychać się z rywalem, potem nawet rozkładać ręce w kierunku sędziego. No jest to taki piłkarz z ciekawą ekspresją, dosyć powiedziałbym kolorowy ptak, jeżeli chodzi o środkowych obrońców, ale to jest piłkarz bardzo odważny i kilka interwencji w tym meczu zdecydowanie to potwierdziło. No ale poza tym Krzysztof Piątek, powiedziałbym, że występ wręcz fatalny. Ten strzał, który oddał pod koniec meczu, był właściwie kwintesencją tego występu, to znaczy podanie do bramkarza tak naprawdę. Swoją drogą to też jest ciekawe, że jedynym piłkarzem z Ekstraklasy, biorąc pod uwagę pierwsze jedenastki obu drużyn na ten mecz, nie był żaden piłkarz reprezentacji Polski, a Alex Poulsen, czyli bramkarz Nowej Zelandii, na co dzień broniący oczywiście Lechii Gdańsk. Natomiast poza tym Kacper Kozłowski, on akurat zagrał dobrze. Michał Skóraś, ich należy pochwalić. Ta lewa strona naprawdę funkcjonowała dobrze, szczególnie na początku meczu, bo pierwsze minuty zwiastowały tutaj faktycznie festiwal bramek, że to będzie trening strzelecki dla reprezentacji Polski. Niestety tak się nie stało, nie poszliśmy za ciosem i tych kolejnych sytuacji już z taką łatwością nie tworzyliśmy. Pierwsza połowa była bardzo rozczarowująca, w drugiej liczyłem na zmianę.
Biorąc pod uwagę to, że w piątej tak naprawdę minucie tej drugiej połowy udało nam się zdobyć bramkę, no to teoretycznie tę zmianę dostaliśmy. Faktycznie zdobyliśmy bramkę, tak, wyszliśmy na prowadzenie, ale biorąc pod uwagę liczbę sytuacji, to w drugiej połowie nasza gra w ofensywie była dużo bardziej bierna. I poza tym przyspieszeniem, kiedy to ładnie zagrał Zieliński na prawą stronę, asystę zaliczył Paweł Wszołek, no to naprawdę brakowało bardzo dużo reprezentacji Polski, szczególnie w ataku. W defensywie jakichś większych problemów nie było. Słaby występ to był moim zdaniem Bartłomieja Drągowskiego. Właściwie pierwsze podanie to już było wybicie piłki w aut, później też dużo długich zagrań, mało powiedziałbym takiej odwagi, ale z kolei Kamil Grabara nie miał zbyt wielu okazji do interwencji, więc akurat na temat bramkarzy ten mecz nam kompletnie nic nie powiedział, ale może to i nawet lepiej, że nie mieli aż tyle pracy. Natomiast bramkarz Lechii Gdańsk, co jest dosyć ciekawe, <laughs> ale nie miał w tym meczu za wiele roboty. W Ekstraklasie zazwyczaj bramkarz Lechii Gdańsk w tym sezonie, czy to Weirauch, czy, czy właśnie Poulsen, ma dużo roboty. W tym spotkaniu Alex Poulsen tej roboty nie miał za wiele, bo my po prostu niewiele uderzaliśmy. Ile było takich akcji, gdzie wchodziliśmy w to pole karne Nowej Zelandii, nie potrafiliśmy tego kompletnie wykorzystać. Te strzały były blokowane też bardzo często, to szczególnie w pierwszej połowie. Dużo było tych ataków, ale mało z tego wynikało. Natomiast podobała mi się gra Michała Skórasia, podobała mi się gra Kacpra Kozłowskiego. Ci piłkarze naprawdę zasługują na wyróżnienie. Z perspektywy Michała Skórasia może ten numer dwadzieścia jeden jest takim szczęśliwym w reprezentacji Polski. Nosił go Nikola Zalewski, będzie go nosił zapewne dalej, ale na kolejnym zgrupowaniu, a tutaj bardzo dobrze zagrał właśnie z numerem dwudziestym pierwszym na plecach Michał Skóraś i Kacper Kozłowski, dwóch piłkarzy widać, że fajnie wyszkolonych technicznie, naprawdę to jak napędzali momentami grę mogło się podobać. Właściwie jedyny ciekawy zabieg taktyczny, jaki dostrzegłem w tym meczu z perspektywy reprezentacji Polski, to było to, co robili Sebastian Szymański i Kacper Kozłowski. Mianowicie widać było, szczególnie w pierwszej połowie to było widoczne w pewnych momentach, gdy tej piłki akurat nie mieliśmy, że Sebastian Szymański i Kacper Kozłowski, czyli w teorii piłkarze grający no, na skrzydłach slash podwieszeni pod Krzysztofa Piątka, często wychodzili wyżej niż sam Krzysztof Piątek albo grali z nim w jednej linii. Zatem właściwie robili za napastników. Powiem tak, to dało naprawdę fajne efekty, bo miejsca miał dużo Michał Skóraś, miejsca miał dużo Przemysław Frankowski, a Skóraś był w tym meczu szczególnie aktywny. Przemysław Frankowski znacznie mniej, też uraz mięśniowy w przerwie opuścił plac gry piłkarz Rennes. Natomiast to było naprawdę fajne i uważam, że można się tego trzymać. Natomiast na pewno nie trzymałbym się w podstawowej jedenastce chyba Sebastiana Szymańskiego, bo to był kolejny taki mecz, gdzie on gdzieś zniknął. On pod wodzą trenera Jana Urbana w reprezentacji ma ten problem, że znika i nawet w tym meczu zniknął nam po prostu z mapy totalnie, z radarów Sebastian Szymański. Mało było go po prostu na murawie i to się naprawdę Rzuca w oczy to, jak on jest nieobecny. To jest taka, e, powiedzmy, uobecniona nieobecność, jeżeli chodzi o, o właśnie Sebastiana Szymańskiego. Generalnie sam środek pola w sobie funkcjonował w miarę dobrze, chociaż brakowało mi jednak w pewnych momentach tego doskoku. Ja uważam, że to jest głównym problemem reprezentacji, to jest oczywiście temat rzeka, ale jest jednak pewien brak zaangażowania i w tym meczu było to widać. Wystarczyło nam jeden do zera. To jest taki minimalizm. Powiedzmy sobie szczerze, to jest minimalizm, bo gdyby reprezentacja Polski chciała, to strzeliłaby tych bramek kilka więcej. My nie potrafimy wygrywać wysoko i to jest naprawdę sporym problemem, bo naprawdę abstrahując od sytuacji typu rotacje, typu tutaj debiutant, tutaj ktoś, kto gra dosyć mało, tutaj e, powiedzmy, że Nowa Zelandia, nie wiem, byłaby lepsza, niż by się wydawało. No kurczę, wszystkie reprezentacje wygrywają wysoko, tylko my nie możemy. Tak to troszeczkę wygląda, patrząc na te reprezentacje, no czołowe w Europie, chociaż my chyba do nich już nie należymy, po prostu nie należymy, ale te zgrupowania z słabszymi rywalami nie wypadają najlepiej. Teraz jeden do zera z Nową Zelandią. Przypomniało mi się zgrupowanie pod wodzą trenera Probierza, gdy graliśmy z Litwą i z Maltą łącznie. Okej, wygraliśmy oba mecze, ale strzeliliśmy trzy gole. Nie zdziwię się, jak na tym zgrupowaniu będzie tak samo, chociaż ten mecz z Litwą, no przede wszystkim trzeba wygrać. Okej, tam faktycznie ten styl będzie jednak pod wynikiem. Tutaj liczyłem właśnie na styl, że będę chociaż zadowolony z gry biało-czerwonych, ale naprawdę było to trudno, bo ten mecz najwyższych lotów to, to po prostu nie był.